Diogenes z Synopy, żyjący około czterysta trzynastego do około trzysta dwudziestego trzeciego roku przed naszą erą, był jednym z najbardziej rozpoznawalnych przedstawicieli szkoły cynickiej oraz jedną z najbarwniejszych postaci filozofii starożytnej Grecji. Uczeń Antystensa, uznawany jest za myśliciela, który w sposób najbardziej konsekwentny wcielał w życie ideały głoszonej przez siebie doktryny. Celem filozofii Diogenesa było osiągnięcie pełnej autarkii, czyli niezależności od zewnętrznych dóbr i konwenansów społecznych. Filozof odrzucał materializm, władzę, sławę oraz przyjęte normy moralne, głosząc, że prawdziwa wolność możliwa jest jedynie wtedy, gdy człowiek uniezależni się od wszystkiego, co zbędne. Żył więc w sposób skrajnie prosty, odziany w łachmany, pozbawiony majątku, mieszkał w glinianej beczce i posiadał jedynie płaszcz, kij oraz torbę wędrowca. Jego codzienność była manifestacją poglądów. Życie zgodne z naturą i rozumem miało być jedyną właściwą drogą do szczęścia. Z Diogenesem wiąże się wiele anegdot, z których najbardziej znana opowiada o spotkaniu z Aleksandrem Macedońskim. Gdy potężny władca zaoferował filozofowi spełnienie dowolnego życzenia, Diogenes, leżący wówczas na słońcu, miał odpowiedzieć: nie zasłaniaj mi światła. Zdumiony królewski rozmówca odrzekł wówczas: gdybym nie był Aleksandrem, chciałbym być Diogenesem. Postać Diogenesa, choć często odbierana jako ekscentryczna, stanowi do dziś symbol filozoficznego nonkonformizmu, odwagi w myśleniu i bezkompromisowego dążenia do prawdy o ludzkiej naturze.